16 będziemy robić ekipę świat cały. Będzie brało w nim udział 5-6 osób nawet. Także zapraszam. A teraz pokazuję pewnej osobie jedną rzecz. Simon, dawaj.
Dawaj, nie dawaj.
Yeah.
A jak ty tam wszedłeś? Weź wyłącz jedno nawet.
To jest... Oglądasz? To jest sam początek, jak włączać Minecrafta. Tutaj graj i to jest nasz serwer, ekipa.
Ja tak nie miałem.
Nasz serwer, to będziemy grać sobie jutro od godziny 16. 6 osób online. I tu wchodzisz w
Bo kiedyś było tak takie inne to lobby.
Wiem, wchodzisz w profil i tutaj zobacz. Edytuj postać i zobacz, patrz to. Styl. Na przykład styl góry. Są mało tych, znaczy mało. I tych styli jest milion. Zobacz. Garniturek taki biały, pięknusi. Coś takiego prezesowego można powiedzieć. Za 4,15 tylko. Tu jest milion. Który chcesz zobaczyć? O, mój sweterek świecący. Sukieneczka. <laughs> Boże, jak to wygląda. <laughs>
Kupisz mi taką?
Zaraz ci pokażę. Taka bluza. Tu jest dużo. I tu możesz sobie tak jeszcze wejść w dół. Tu masz jeszcze spodnie. Tu jest wszystko. Czapki, wszystko tu jest. Maski na głowę, wszystko. Wszystkie rodzaje spodni. Tu jest milion tego. Jak będzie wyglądał nasz świat, jakie będą tutaj postacie. Oczywiście Krzysiek tutaj chce jedną rzecz, także już pokazuję. Zestawy skórek. To były zestawy skórek? Dobrze pamiętam? Zaraz. Kurczę. A tego nie znajdę pewno, znajdę życie. Zaraz, szukamy tego. Gorące nastolatki. Gdzie one były? Tu macie wszystkie te paczki, które są dostępne. Nastolatki to są jedne, ale to było tam gorące nastolatki pisało. Nie. Włodek jeszcze śpi. Właśnie widzę, jak Włodek śpi. Wszystkie zestawy skórek. Gdzie te gorące nastolatki są?
O, pszczoły są Simon jeszcze.
No to mówiłem. O, to były romantyczne nastolatki, a nie gorące chyba. To jest to.
No tak.
To jest to. To jest to, o, to jest to.
Nie pisało, że
<laughs> Serdeczna.
Ruszamy z nowym projektem.
A no właśnie, od jutra nowy projekt, tak, od jutra nowy projekt. O godzinie 16 już. Nawet jest Gamers! Nawet jest.
Dobra, robię pierwszy.
Także no.
Twierdzę tu.
Jest nawet dzikie zwierzęta Arktyki. Możesz sobie skina mieć na przykład takiego misia albo takiego pingwina możesz mieć skina. Fajne to jest. Dobra. To do jutra do godziny 16.